Proszę.
Dzisiaj z załogą byliśmy u pana starosty, który nas nie przyjął, bo go nie było. Prawdopodobnie pojechał do Warszawy tu. Także nie, nie dowiedzieliśmy się nic. O piętnastej mieliśmy spotkanie z panem Tarką, który nam obiecał solennie, że nas umówi z panem starostą na spotkanie najpóźniej do wtorku. Szpital w tej chwili jest na granicy bankructwa. Nie mamy na leki, nie mamy pensji od dwóch miesięcy. Dowiedzieliśmy się dzisiaj, że jutro ma nie być ciepła w szpitalu i od poniedziałku ma być zakręcona woda. Czym to grozi? Oczywiście ewakuacją szpitala. I trzysta sześćdziesiąt parę osób zostanie bez pracy. Pan starosta unika spotkania z nami, nie chce z nami na ten temat rozmawiać. Dyrektor mówi, że ma szpital, nie ma kontraktu. Natomiast Ariony mówią, że mają kontrakt, nie mają szpitala. Także koło się zamyka, nie wiemy, na czym stoimy, jak dalej, co dalej będzie ze szpitalem, gdzie będą leczeni chorzy, nic nie wiemy. Prośba tutaj do panów radnych powiatowych, być może nam wyjaśnią, co to znaczy, bo my naprawdę nie mamy od kogoś czegokolwiek dowiedzieć. Załoga już jest tak zdesperowana, nawet proponowane było odejście od łóżek, co oczywiście powiedziałam, że jest to niemożliwością, żebyśmy odeszli od łóżek, bo pacjenci są nam nic niewinni w tej sytuacji. Jeżeli to dojdzie naj, najwyżej do okupacji starostwa. Po prostu nie wypuścimy pracowników ani starosty z pracy. Będą siedzieli dotąd, aż nam wyjaśnią, co dalej z nami i co z naszymi pensjami. Są takie osoby, którym już poodcinano energię elektryczną, bo teraz inkasent nie wchodzi do domu, nie informuje, że odcina, po prostu odcina prąd i koniec. Są ludzie, którzy mają już eksmisję z mieszkań, tylko dlatego, że od roku borykamy się właśnie z problemami finansowymi. Także prośba do bo długo działa już w tej Radzie Powiatu, do pana Krzysztofa, żebyście nam pomogli, bo my naprawdę już nie mamy siły i zdrowia. To tyle z mojej strony.
I teraz może do tego, do tego, co tutaj pani Nela mówiła odnośnie szpitala, to muszę powiedzieć, że, <clears throat> że niestety, niestety to jest problem, który w mojej ocenie, który w mojej ocenie rzeczywiście może mieć takie swoje reperkusje, że Arion Med jako wyłoniony operator może mieć kłopot z przejęciem kontraktu. Dlatego, proszę Państwa, że kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia, który jakby jest płatnikiem za usługi medyczne i finansuje szpital, jest niestety zajęty przez firmę Magellan, tak, która jest między innymi wierzycielem szpitala, bowiem wykupiła długi szpitalne w części. I ten podmiot niestety nie będzie chciał e, zrezygnować z zajęcia kontraktu, natomiast u nas prawo polskie mówi w ten sposób, że jeśli kontrakt jest zajęty przez komornika, to również ten, który go przejmuje, staje się solidarnym dłużnikiem ze szpitalem. Wobec tego, wobec tego, wobec tego ten, e, ten kłopot formalny powoduje spowolnienie przejęcia. Zarząd powiatu myślę, że nie ma pomysłu, jak zwolnić ten kontrakt. Jest to problem zarządu powiatu. To on miał obowiązek, żeby spowodować zwolnienie kontraktu spod zajęcia. Proszę Państwa, no niestety tak jest, że jeśli szpital jest publiczny, czyli właścicielem może być miasto, może być powiat, może być samorząd wojewódzki, może być minister zdrowia, tak? Kwestia jest tego typu, że finalnie to one odpowiadają za długi szpitalny publiczny. Dlatego, tak czy inaczej, cały dług szpitalny, on de facto trafi w powiat. On stanie się zobowiązaniem powiatu. Pan burmistrz mówił o budżecie miasta, że on wychodzi po stronach wpływów około czterdziestu pięciu milionów złotych i tak samo jest w powiecie. Powiat gostyniński ma po stronie dochodów czterdzieści pięć milionów złotych. Z czego, proszę Państwa, wydatki są na poziomie zbliżonym, bo wszystkie szkoły ponadgimnazjalne, domy pomocy społecznej, domy dziecka, tak? To wszystko musi być finansowane również z powiatu. W związku z tym powiat nie ma wolnych środków, które by pozwoliły na przejęcie tak ogromnego zadłużenia. My możemy się spodziewać, że globalne zadłużenie szpitala na koniec roku wyniesie wokół czterdziestu milionów złotych. czterdziestu milionów złotych. Tak czy inaczej, tak czy inaczej te czterdzieści milionów złotych trzeba będzie przypisać do powiatu. I teraz, i teraz wiadomo, że powiat też nie będzie w stanie uchwalić uchwały budżetowej, czyli również, że tak powiem, finanse powiatu będą zachwiane. Teraz co do wątpliwości tutaj wyrażonej przez panią Elę.
Ja powiem Pani Elu tak, ja od pierwszej sesji, czyli od dwóch lat poruszam temat szpitala i powiem szczerze, że również my jako radni powiatowi mamy niedosyt informacji, czyli również te wszystkie informacje nie są do końca nam przekazywane. Ja w tym tygodniu również dzwoniłem do pana starosty z prośbą o informację, czy w końcu udało się kontrakt przejąć. Otrzymałem informację, że póki co jeszcze nie, że póki co jeszcze nie. Natomiast czy jest pomysł, czy zarząd powiatu ma pomysł na, na to, co dalej? Obawiam się, że nie ma pomysłu. Obawiam się, że, że zabrakło, myślę, że wiedzy. Myślę, że staranności choćby w dojściu do tej wiedzy, do tej prawdy. Bo od początku funkcjonowania szpitala i od początku, kiedy w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku samorząd powiatowy został organem założycielskim szpitala, czyli tak naprawdę można porównać z, tak trochę z właścicielem jakby, tak? Przekładając to na język firm. Od pierwszego roku niestety nie było tej świadomości, że należy patrzeć, jak szpital funkcjonuje, że należy patrzeć na to, żeby nie generował straty rokrocznie. I od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, kiedy szpitale były przejęte przez samorządy, czyli szpitale były oddłużone, czyli miały długu zero. Niestety przez wszystkie te lata, do roku bieżącego, przez wszystkie słownie, rokrocznie szpital odnotowywał stratę. Stanowiska były dedykowane niestety politycznie, nie był prowadzony właściwy monitoring, poszczególne zarządy nie do końca, nie do końca, że tak powiem, w sensie nawet i wiedzy miały taką informację, że de facto powiaty czy samorządy będą odpowiedzialne za te długi szpitali. I dzisiaj niestety w większości szpitali publicznych są tego typu kłopoty. Dzisiaj u nas, nasz szpital rzeczywiście już ma, jest pod ścianą w sensie infrastruktury, w sensie mediów i tak dalej. Za moment rzeczywiście będzie kłopot, żeby on funkcjonował. I to jest, i to jest element bardzo trudny. I teraz jaka jest alternatywa? Jeżeli się okaże, jeżeli się okaże, że udałoby się doprowadzić do przejęcia szpitala przez operatora, tak, to wówczas, to wówczas w mojej ocenie te bieżące finansowanie po stronie wpływów, ono będzie z kontraktów na zbliżonym poziomie, to jest wokół dwóch milionów czterysta, on jest obniżony w około, około dziesięć procent, czyli minus dwieście czterdzieści, czyli dwa dwieście, takie powinny być przychody miesięczne. Natomiast po stronie kosztów na pewno operator by miał lżej, ponieważ odcięte są wszelkie koszty finansowe, czyli wszelkie koszty dotyczące kredytów bankowych, dotyczące odsetek i spłaty kapitału. To jest odcięte. W związku z tym operator zewnętrzny miałby na wejściu około trzystu do czterystu tysięcy złotych mniej miesięcznie.
Tak? Oczywiście trzeba mieć też taką świadomość, że on musi przystąpić do negocjacji e, również e, z, ze związkami odnośnie wynagrodzenia, odnośnie zatrudnienia, odnośnie wielkości zatrudnienia, bo nawet te trzysta czterysta tysięcy złotych mniej kosztów finansowych to jeszcze nie wystarcza, żeby on się domykał w sensie finansowym, żeby przychody pokrywały koszty. Dlatego to jest kolejny element trudny, ale myślę, że możliwy, gdyby się okazało, że, że zarząd i Arion Med i Narodowy Fundusz Zdrowia doprowadzą do podpisania umowy cesji z kontraktu. Ale żeby taką cesję podpisać, to powiedziałem, należałoby, należałoby zwolnić kontrakt spod zajęcia, tak? I tutaj jest rola zarządu powiatowego. Ja rozmawiałem z panem starostą, również mówiłem, że wtedy powiat powinien rozważyć ewentualnie przedstawienie innej formy zabezpieczenia, żeby ten kontrakt zwolnić, tak? Czy to będzie realizowane? Nie mam takiej informacji. Zobaczymy. W sytuacji innej, jeżeli się okaże, że Arion Med nie doprowadzi do przejęcia e, szpitala z zarządem i z N F Z-em, tak, no to niestety e, problem jakby wraca, e, ciągle wraca do powiatu, prawda? I teraz e, na moje pytanie na ostatniej sesji, jaka jest koncepcja zarządu na taką sytuację, odpowiedź mieliśmy uzyskać na kolejnej sesji po przejęciu kontraktu, ale obawiam się, że jednak na tej sesji najbliższej w styczniu jeszcze ten kontrakt nie będzie przejęty. Wycofały pieczątki, tak pani Jana mówi. No więc to jest jakby też dowód na to, że być może Arion Med zrobi zwrot napięcie i po prostu się wycofa z tych negocjacji. Samo podpisanie umowy dzierżawy na, e, na szpital, ono jest jakby uwarunkowane przejęciem kontraktu, skutecznym przejęciem kontraktu z Narodowym Funduszem Zdrowia. Skutecznym, wobec tego podpisaniem umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia, tak? E, I jeżeli do tego nie, nie dojdzie, tak naprawdę ta umowa dzierżawy nie ma racji bytu. Tam nie ma żadnych sankcji, tam nie ma żadnych elementów, które by wiązały Arion. Arion Med powie, proszę Państwa, to zarząd powiatu powinien przekazać nam szpital bez zajętego kontraktu, prawda? I z tym jest kłopot, duży kłopot, jak widać.
Ale, ale ja rozumiem, że dzierżawy nie ma.
W związku z tym ta dzierżawa jest podpisana w sensie dokumentu, natomiast faktycznie ona nie weszła w życie.
Ona nie weszła w życie.
Dobrze, ale te długi, one rosły w jakimś określonym okresie długim, tak? Kto nadzorował, kto do tego dopuścił? Proszę pana, ja pamiętam, żyję w tym mieście kilkadziesiąt lat i pamiętam szpital, jak egzystował. Ja nie znam szczegółów innych, ale głupia sprawa, którą trochę wiem. Samo prowadzenie żywienia pacjentów. Kiedyś na, na tym, na tym, na tym terenie była własna hodowla, były własne ubojnie, robili to ludzie miejscowi, mieli pracę i było na pewno taniej. Później prowadził to już, już zlikwidowano, prowadził agent to. Ten pan kilka lat prowadził. Nie, też w końcu, no tak jakby spławiono, no nie płacono mu i tego. I teraz ostatnio słyszałem, dowozi się żywność z Torunia. Proszę pana, gdzie tu jest logika? Kto nad tym czuwa? Gdybym ja tak gospodarował swoją firmą, dawno bym nie istniał. Jak można było tego dopuścić? Przez tyle lat, przecież to były, jeżeli były oddłużone, no to powinna być położona twarda ręka gospodarza, a tam wygląda, nie ma gospodarza.
Tak.
Każdy sobie no lekko bierze do kieszeni, pensji każdy bierze, a szpital to nie, nie ich problem jest, bo to ich problem jest mały.
Tak.
Nas, mieszkańców, to jest problem, bo gdzie mamy się leczyć? Po co my płacimy troszkę zdrowotne? W tej chwili na przykład ja płacę dwie składki zdrowotne, bo raz z emerytury, druga z działalności. Tylko po, po co płacę, pytam. Jak zachoruję, muszę iść prywatnie szukać lekarza. No to tak będziemy gospodarować, to ktoś jest winien do diabła.
Ja, ja muszę powiedzieć, że tutaj jest to, jest to bardzo cenna uwaga, e, dlatego wrócę. Od pierwszego roku, od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, kiedy, kiedy szpital, szpitale publiczne przeszły pod samorządy, nasz szpital w Gostyninie Kruku generował straty. W pierwszym roku to było w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku około miliona czterystu tysięcy złotych straty rocznej, czyli takiej straty od pierwszego stycznia do końca trzydziestego pierwszego grudnia. I potem to rosło milion sześćset, milion osiemset, trzy miliony, by w tamtym roku sięgnął, by tam, by w tamtym roku strata sięgnęła apogeum, bo prawie siedem milionów złotych. Prawie siedem milionów złotych. Proszę Państwa, to nie jest tylko zapis taki księgowy, bo te straty, one mają swoją reperkusję w niepłaceniu zobowiązań. To, co Pani Ela powiedziała, szpital nie płaci za medykamenty, również ma opóźnienia, jeśli chodzi o wynagrodzenia wobec pracowników, nie płaci za materiały dostarczane, za dostawy i usługi. W związku z tym strata nie jest tylko stratą papierową, ale stratą, która ma swoje reperkusje w niepłaceniu zobowiązań. Stąd ta skumulowana strata za dziesięć lat przeszło, ona dzisiaj odbiła się w zobowiązaniach, które wynoszą wokół czterdziestu milionów złotych. Czyli szpital, szpital musi, musi, a jeśli nie szpital, to oczywiście powiat ma obowiązek przejęcia zobowiązań, które łącznie wynoszą czterdzieści milionów złotych. To jest, to jest bardzo duży problem, bardzo duży problem i myślę, że na rozwiązanie tego problemu zarząd powiatu gostynińskiego Również nie ma pomysłu. Obawiam się, że nie ma pomysłu i również tutaj. Natomiast idąc dalej jakby w kierunku pana pytania, to muszę powiedzieć, że bezwzględnie winą
Za to są... Kwestia jest tego, kwestia jest tego typu, że e, stanowiska dyrektorów, e, dyrektorów szpitali były stanowiskami politycznymi. Nie zatrudniało się menedżerów, którzy mieli otrzymać zadania z zarządu powiatu, że macie panowie rok na zrównanie przychodów z kosztami. Tak jak pan prowadzi firmę i zarządza w swojej firmie, to pan wie, że tak naprawdę to, co pan otrzymuje w sensie przychodów, ma pokrywać koszty.
Narodowego Funduszu Zdrowia jako płatnika, bo Narodowy Fundusz Zdrowia płaci za usługi medyczne szpitalne dla szpitala, prawda? Szpital publiczny tym się różni od szpitali niepublicznych, że nie może za usługi pobierać pieniędzy. W związku z tym jedynym źródłem dochodu dla szpitala są płatności otrzymywane z Narodowego Funduszu Zdrowia. I w ramach tych płatności, krótko mówiąc, jeśli one się nazywają dwa miliony czterysta tysięcy miesięcznie, to polityka kosztowa powinna być tak prowadzona, żeby te koszty były mniejsze niż dwa miliony czterysta. A powiem Państwu mniej więcej, że przychody są w tym roku średnio miesięcznie dwa czterysta, a wydatki dwa dziewięćset. Czyli pięćset tysięcy wydatki miesięczne przewyższają przychody. No to proszę mi powiedzieć, która jednostka wytrzyma takie funkcjonowanie? I kolejna przyczyna to jest taka, proszę Państwa, że w szpitalach publicznych dyrektor nie ponosi żadnej odpowiedzialności. Żadnej. Żadnej. W związku z tym kolejne ekipy dyrektorów mogły, że tak powiem, funkcjonować na tych stanowiskach, ale jednocześnie, jednocześnie ich błędy, powiedzmy, nie miały tej reperkusji, że taki dyrektor ponosi odpowiedzialność. W związku z tym to też jest kolejna przyczyna, ale już systemowa, że dlatego szpitale publiczne generalnie wszystkie, jakbyście Państwo popatrzyli na komunikaty i na informacje, większość szpitali publicznych i tych, które podlegają pod samorządy powiatowe i miejskie, i pod Ministerstwo Zdrowia, i pod samorządy wojewódzkie, mają problemy. Przy czym oczywiście nas interesuje najbardziej problem naszego szpitala.
Naszego szpitala. I proszę Państwa, no niestety w mojej ocenie po pierwsze e, rząd e, przenosząc obowiązki prowadzenia szpitala przez samorządy, trochę tych samorządowców na poziomach właśnie tutaj e, powiatowych czy miejskich, gminnych nie przygotował. Ale też z drugiej strony wydaje mi się, że, że można było wykazać pewną dociekliwość i rzeczywiście na wejściu postarać się poprosić choćby o opinię, bo przecież nie ma ludzi, którzy się na wszystkim znają. Ja rozumiem, że jeśli czegoś nie wiem, to mogę zlecić opinię, mogę zlecić konsultację, prawda? I na wejściu można było bezwzględnie, w sposób naprawdę niezbyt skomplikowany dowiedzieć się, że tak naprawdę to samorząd odpowiada, powiatowy za te zobowiązania. I teraz się okaże, że i szpital będzie miał kłopot, i za moment powiat będzie miał kłopot, bo nie będzie skąd tych środków, tych środków zorganizować, żeby spłacić zobowiązania za szpital. Także każda złotówka zobowiązań wygenerowanych czy też zaniechań, ona de facto trafi w powiat, trafi w samorząd, czyli dla wszystkich. Bo o tyle trzeba będzie wówczas e, powiedzieć, że tak, nie będziemy remontowali dróg, nie będziemy remontowali szkół, nie będziemy mieli żadnej złotówki na żadne inwestycje, prawda? I teraz jak funkcjonować?
Ale zobacz pan teraz, taka ciekawostka. Budżet powiatu porównywalny z budżetem miasta, prawda? I w tym ostatnim chociażby dziesięcioleciu widać, że miasto jednak zrobiło to, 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 ma się czym poszczycić. Czyli ileś pieniędzy miasto wydało z tego budżetu i coś stworzyło. W powiecie, szczerze mówiąc, za bardzo nie widzę. A i, i zrobiono tyle długu. I nikt się, i nikt się nie czepia, a na, a na burmistrza się przymierza. No.
Ja też, ja, ja też powiem, powiem szczerze, że na, na pierwszej sesji powiatowej dwa lata temu zapytałem, dlaczego budżet powiatu jest tak modelowy, czyli y, powiat, powiat wcale nie miał zadłużenia, czyli nie robił inwestycji, nic się nie działo. I gdzieś okazało się, że rzeczywiście w tym zamyśle było to, że powiat przygotowuje się na przejęcie długu szpitala, na przejęcie długu szpitala. I teraz okazuje się, że tak się przygotowywał długo, że nie jest w stanie wchłonąć tych długów teraz, tak? Bo ustawa mówi, że e, powiat może mieć zadłużenie sześćdziesiąt procent i jak ma przychody czterdzieści pięć milionów złotych, to sześćdziesiąt procent jest grubsza dwadzieścia siedem milionów złotych, a dług jest czterdzieści. Czyli znowu się okazuje, że nie jesteśmy w stanie wchłonąć jako samorząd tych pozostałych długów, prawda? I to też jest ten element, ten, ten element, że na wszystkim innym się oszczędza, na wszystkim innym się oszczędza, a tak naprawdę i tak nie będziemy w stanie przejąć długów poszpitalnych.